Czas na zemstę, czas na Crotone. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Krzywy. Pamiętajcie o wszystkich linkach w opisie, ta Instagram, grupa na fejsie oraz Twitter. No i wiecie oczywiście również o możliwości subskrybowania tego kanału oraz dawania łapek w górę, które bardzo, ale to bardzo rozwijają to, co się tutaj dzieje. Moi drodzy, czekają nas kolejne mecze. Teraz, już teraz, w pierwszym meczu tego odcinka gramy z Crotone, z którym wcześniej przegraliśmy, a aktualnie jesteśmy z nimi ex aequo na drugim miejscu. No to prawda, ja jestem niżej, bo chyba tam bilans brakowy mam gorszy. A nie, bezpośrednie mecze, przepraszam. Myśmy z nimi przegrali w pierwszym spotkaniu tego sezonu. A więc czas na rewanż. No i co, zobaczymy, jak się potem będzie nam wiodło. Zapraszam do odcinka. No i moi drodzy, Planet Football mówi, że Crotone jest faworytem. Kurs 2,10, my 3,20. Miejmy nadzieję, że popsujemy tutaj wszystkim typerom, którzy stawiają na Crotone kupony. Moi drodzy, Cremonese swój mecz przegrało, co znaczy, że jeżeli wygramy z Crotone, to będziemy samodzielnym liderem, ale na spokojnie, na spokojnie, bez nakładania zbędnej presji. Wyjściowy skład prezentuje się tak: Bruoli, Nestorowski, Luperni, Riccardi, De Rossi, Giron, Borges, Somma, Scalvini, Silva i Bastianello. Bastianello nie, Masolo. Jezu, jak on się tutaj znalazł? Kurczę, jak on tak próbuje, tak wiecie, ukradkiem nam wejść do zespołu. On jeszcze zagra, spokojnie, ale póki co Masolo jest naszym talizmanem i on będzie grał pierwsze skrzypce na bramce. Idzie nam ostatnio całkiem dobrze, pokażcie, na co was stać. Myślę, że to będzie dobra rozmowa. No i lecimy jeszcze do taktyki, żeby tutaj sobie przypilnować przeciwników. No i lecimy do tego meczu. Zobaczmy, jak to się tutaj potoczy. Jestem dobrej myśli, wam powiem szczerze. Naciskamy ich, oni wybijają piłkę i my ją przejmujemy, ale akcja się kończy. Budują akcję, zobaczmy, czy uda się to tutaj przerwać. No, panowie, większy pressing by się przydał. No i niestety, niestety, ale przegrywamy. Nie wiem, jeszcze liczę tutaj jakąś interwencję VAR-u, ale raczej nie ma szans na to. No i musimy zażądać więcej, bo ten początek spotkania nie jest dobry. Dobra, mamy jakąś okazję. Borges, Bruoli. Zbudujmy coś fajnego, panowie. De Rose, Nestorowski, jakaś klepa z kimś. Giron. Ładnie, ładnie. Ja pierniczę, Riccardi. No ale nie, no dobrze to wyglądało. To wyglądało całkiem obiecująco, ale kurde, no szkoda, takie okazje trzeba wykorzystywać, no. Do przerwy 1-0. Słabo, słabo. Najgorsze jest to, że Crotone niewiele pokazało naprawdę. Riccardi chyba będzie musiał zejść. To 6-4 wygląda bardzo kiepsko, ale nasi napastnicy też wyglądają bardzo źle. Dobra, moi drodzy, Bruoli zejdzie.
Bo nie wygląda on zbyt ciekawie. Zrobimy tak, Kun tutaj, a Candelone tutaj, a tak naprawdę na odwrót idą. Nie wiem, co to w ogóle tutaj pomieszałem. Luperini, Riccardi, 6,5 obaj oceny. To jest dla mnie tak, kurczę, mało przekonujące. Scalvini 6,4, ale ja tu muszę zadbać o atak, żeby coś strzelili. Jakby to tutaj rozwiązać? Dobra, słuchajcie, robimy tak. Broch wchodzi za... De Rose idzie tak, do rozegrania. Luperini niech se tu już będzie, ale z Riccardim, a Broch idzie na takiego SPD bardziej. Liczę na jakieś tutaj pozytywne rozwiązanie tej sytuacji. No niewiele się dzieje, musimy przejść na bardziej ofensywną taktykę. Moi drodzy, musimy wyjść bardziej ofensywnie, bo tu już niewiele czasu zostało do końca tego meczu, jakby nie patrzeć. Jakieś zmiany jeszcze tutaj zrobiłem dość hardkorowe. No i lecimy do meczu. Ale kurde, kiepsko to widzę, kiepsko to widzę. Dobra, mamy jakąś akcję. O ja pierniczę, tracimy łatwo piłkę. Oj, to chyba się skończy porażką, moi drodzy. Chyba tak. No chyba, że jeszcze teraz jakiś odbiór Riccardi. Jezus Maria, dawaj, Kun. No, Jezu, ale piłka i... Aj, wyrzucony w bok, ale jeszcze jest szansa. Jest! <laughs> Tak jest, ale akcja. Ja pierniczę. Ja już byłem pewien, że to jest koniec. Ja pierdzielę, ale jajca, ale jajca. Dobra, szybko tu muszę naprawiać, żeby ten remis utrzymać przynajmniej. Ja pierdzielę, co się tu stało? Co się tu stało? Nie śmiejcie się, bo naprawdę też byście tak zareagowali. Ja pierdzielę. Wow. Ależ końcówka. Nie wierzyłem, ale grają do końca chłopaki, nie poddają się, no. Nie mogę ich nie pochwalić po prostu, nie? 18 meczów bez porażki z rzędu. Przedłużamy tę pasę już naprawdę chyba dwoma bramkami w doliczonym czasie nam się to udało, bo z Monzą i teraz z Crotone, tak więc brawa dla chłopaków. Słuchajcie, na zakończenie 22 kolejki Wenecja dołącza do grona zespołów, które będą walczyły o bezpośredni awans, bo 42 punkty, my i Crotone 43, a Cremonese 44. No chyba nie dziwota, że Scalvini dostał kolejny raz nagrodę miesiąca dla zawodnika poniżej lat 19, nagrodzony. Proszę bardzo, to jest jego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósta nagroda z rzędu. Brawo. Czas na mecz z Reginą, która aktualnie zajmuje 17 miejsce w tabeli. Według WhoScored jesteśmy faworytem 2,35 dla nas, kurs na nich 3-0. Bardzo mnie to cieszy. No i co, słuchajcie, będziemy lecieć do meczu.
Moi drodzy, co ważniejsze, to Crotone wygrywa z Wenecją, więc powiedzmy, że jeżeli wygramy, to troszeczkę Wenecji znowu odskoczymy, ale Cremonese swój mecz także wygrywa, tak więc trzeba ten mecz wygrać, żeby dogonić te pierwsze dwa zespoły. Ajajajajaj, niestety, ale Scalvini ze względu na zawieszenie za żółte kartki nie wystąpi w najbliższym spotkaniu. Szkoda, więc będzie trzeba postawić chyba na Marconiego, ale wiecie co, ja go nie lubię za to, jak on się ostatnio zachowuje, więc chyba postawimy na Butaro. Mam nadzieję, że on nie odstąpi jakoś bardzo tutaj poziomem od pozostałych zawodników. No i Odier. Czy kogoś my tutaj potrzebujemy rotować, moi drodzy? Wiecie co, Odier wejdzie tutaj, a De Rose za niego taka tutaj mała zmiana i chyba tyle. Almici jeszcze lepiej, żeby nie grał. Później go ewentualnie wpuścimy na rozegranie. Bruli, Nestorowski. Wiecie co, wpuszczę Candelone za Nestorowskiego, bo ostatnio on się dobrze prezentuje i tyle. Musimy udowodnić wszystkim, że ostatnie pochwały pod naszym adresem nie są bezpodstawne. Zróbcie prawdziwe show. Okej, podziałało, więc mam nadzieję, że to się przełoży na spotkanie. Zachęcamy chłopaków. Niech tutaj nas prezentują 3 punkty w meczu u siebie. To jest raczej obowiązek. Dobra, mamy piłkę. Josh Silva, zobaczmy. Masolo, nasz talizman. Ach. Somma, Butaro. De Rose. Ojej, ale głupi błąd. Ale kurczę, no jeszcze przebitki na ich korzyść. De Rose strasznie niepotrzebnie tam źle podał, no po prostu niedbale. Ale mamy piłkę. Candelone. Zobaczmy. Odier. No, to powinna być kontra, szybsza zdecydowanie. No ale dobra. I znowu De Rose źle podaje. Kurczę blade. Za chwilę go tutaj okrzyczę. Okrzyki. A jeszcze nie mogę. Ale zaraz to zrobię. Zaraz to zrobię. Za chwilę De Rose zostanie okrzyczany. Dobra, panowie, Candelone, to musi być kontra. Dawać. Bruoli, ale kiepskie to podanie było. Szkoda. No przydałoby się... Dobra, Ricardi. Borges. Bruoli. Nie potrafimy zawiązać jakiejś takiej bardziej składnej akcji. Może teraz coś się uda ładnie. To idzie Borges. Dobra, będzie wrzuta. Czy nie? I tak jest! Pięknie Candelone. Warto było go tutaj wrzucić do pierwszego składu. Pokazuje, że zaufanie mu się opłaciło. Kotali będzie strzelał, ale obok bramki. Było groźnie, było groźnie. Somma. Butaro. Somma. No kurde, jak ja nie cierpię takich zachowań. Oh, wyjdź. Ja pierdzielę. No po prostu zabić to mało, nie? Somma sprezentował bramkę przeciwnikom. Brawo. Brawo, jesteś zajebisty. Muszę ich skrytykować, bo to na razie piach, co oni grają.
Jest kiepsko, powiem wam szczerze. Musiała wlecieć krytyka. Boję się, że zaczyna nam tutaj wchodzić taka mała zwiecha. Na zasadzie, wiecie, zadyszka po tym, jak dobrze nam szło ostatnio. Bo ci zawodnicy ostatnio popełniają strasznie głupie błędy. Ajajajajaj, do przerwy, słuchajcie, 1-1. I tutaj wleci ostra krytyka, naprawdę. Bo to naprawdę kiepskie. Ja chcę lepszego występu w drugiej połowie. Dawać, panowie. Dopóki co niewiele się dzieje. Mamy naprawdę cały czas jeden celny strzał. To jest jakaś kpina. Dobra, słuchajcie, zmiany. Drodze schodzi. Wejdzie Broch. Ostatnio dał dobrą zmianę, strzelając bramkę. Ponadto Bruoli, kurde, no znowu słaby mecz w jego wykonaniu. Wejdzie Kun. Nie wiem, czy nie lepiej byłby Nestorowski. Dobra, nie, wchodzi Nestorowski. Mam nadzieję, że on się tutaj dobrze pokaże. Giron 6,5, też słaba ocena. Kurczę, co się dzieje? Dobra, wejdzie Doda za niego. I liczymy na jakieś pozytywne rozpatrzenie tutaj tych naszych zmian przez silnik meczowy i lecimy do dalszej części tego spotkania. No nie, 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 nie. To wygląda źle, moi drodzy. To wygląda źle. Naprawdę słaby mecz w naszym wykonaniu, naprawdę bardzo słaby. Jezu, żeby to się nie skończyło 2-1 dla Reginy. Proszę, Donnarumma, przestrzel to, przestrzel to. Donnarumma obok. Halo. Wiedziałem. Bardzo ofensywnie, moi drodzy. Wiecie, takie same zachowanie jak ostatnio robimy. Tutaj trzeba powalczyć o jak najwyższe cele. No i chyba nie mogę nic więcej tutaj <laughs> chyba poradzić. Zatwierdź zmiany. No i zobaczmy, czy coś się tutaj uda. No i zobaczmy, przegrana. To się musiało w końcu stać. Beznadziejny mecz w naszym wykonaniu. Przegrywamy u siebie z Reginą, moi drodzy. Beznadziejny mecz. Niestety 18 meczów bez porażki to jest nasz rekord, jaki nam się udało tutaj wykręcić w tym sezonie. No i trzeba go wykręcać od nowa. Nie poddajemy się, lecimy dalej. Najgorsze jest to, że przegraliśmy z drużyną chyba na 17 miejscu w tabeli. No to po prostu boli. No i zakończenie tego odcinka gramy mecz jeszcze z Perugią. Ona jest niewiele wyżej w tabeli, bo na miejscu 14. To też są obowiązkowe ile? 3 punkty. Nie, Torino chce nam ukraść skauta. Kurczę, no nie, tak świetny scout i nam go ukradną. Proszę, zostań. Nie chcemy cię stracić. O, szkoda, szkoda.
No proszę bardzo, właściciel Palermo szykuje się do odejścia. Zobaczymy, czy to się potwierdzi, czy będziemy mieli nowego właściciela. Mam nadzieję, że jakiegoś bogatego. No to się okaże. Moi drodzy, Nestorovski wraca do... Chociaż nie, Nestorovski wschodzi, wejdzie jak najbardziej znowu Candelone, ale tym razem za Bruoriego, bo Bruori coś ostatnio tak jakby pod formą jest, a Candelone bardzo dobrze się prezentuje nam tutaj na boisku i zamienimy go miejscami z Nestorovskim. Zobaczymy, jak to podziała i póki co chyba tylko tyle. W tym odcinku jeszcze nie wygraliśmy, tak więc przydałyby się 3 punkty. Moi drodzy, zobaczmy, co nam przyniesie ta pierwsza połowa, no. Borges, atakujemy prawą stroną. Ricardi, Jorge Silva, Scalvini. Jego brak w ostatnim meczu był chyba decydujący dla naszej przegranej, kto wie. Ricardi ładnie wypuścił tutaj Borgesa i dawaj, no, tutaj i... <laughs> Jest bramka, ale jak to się odbijało, to jest jakaś komedia po prostu. Candelone, bardzo dobrze, że teraz wszedł do zespołu. Strzela jak na zawołanie. Pochwalimy tutaj chłopaków. Dobra, nie będę nic mówił, nie będę komplikował. Chyba ta pierwsza połowa się tak skończy, słuchajcie. My wygrywamy 1-0. Perugia 0 strzałów, nawet takich, wiecie, niecelnych. Spisujecie się dobrze, ale stać was na jeszcze więcej. Tak więc no, oczekujemy tutaj troszeczkę lepszej postawy w drugiej połowie, bo powinno tam być, wiecie, przynajmniej jakieś 2-0, żeby to tutaj w drugiej połowie spokojnie dowodzić do końca. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Mamy akcję, rzut z autu, Borges do Nestorowskiego. No, wychodzi tutaj Ricardi do Candelone. Ja pierdzielę, gościu. Kurde, taką sytuację ci stworzył Ricardi, a ty tego nie wykorzystujesz. No szkoda, no szkoda. Musimy ich zachęcić. Chociaż nie wiem, czy to jest taka dobra taktyka. Coś tu musimy zmienić. Nie wiem co jeszcze. Bo tu musimy strzelić na 2-0, bo to będzie nerwówka potem. Dobra, słuchajcie, robimy tak. Luperni zejdzie, wejdzie Broch. Nestorovski zejdzie, wejdzie Kun, niech sobie Bruori też odpocznie czasami. I chyba tyle, chyba tyle. Nie wiem, czy jest sens tutaj coś więcej mieszać. No. Dokładnie tak robimy. I wejdziemy na bardziej defensywną taktykę. Więcej dyscypliny, mniej dryblowania, gra na czas. No może jeszcze nie, ale trzeba mieć to na uwadze, żeby potem zacząć. Koncentrację. Dobra, teraz damy grę na czas. Bardzo defensywnie i polecenia gra na czas często. Niżej. Okej.
Tak. Mamy rzut wolny. Nad bramką, nad bramką. Szkoda, było blisko, żeby to przypieczętować i wygrać 2-0. Szkoda. Zapalię o koncentrację jeszcze raz im powiem. Dobra, koniec meczu. Słuchajcie, jest wygrana 1-0, bardzo ważna. Niezbyt jaka, wiecie, no okazała, ale 3 punkty się liczą. Za bardzo tutaj... Z kim graliśmy? Perugia, Perugia. Za bardzo Perugia nie miała tutaj do gadania. Sytuacja na koniec odcinka wygląda tak. No pierwsza piątka jest naprawdę w wielkim ścisku. Wenecja 45 punktów, Udinese 46, Palermo 46, Crotone 46, Cremonese 47. Aha, ale jeszcze oczywiście, dobra, zapomniałem, Crotone i Cremonese mają zaległy mecz. Kto wie, czy oni przypadkiem grają ze sobą, ale mogę się mylić. Zobaczmy jeszcze, czy miałem rację. I tak zakończymy ten odcinek. Nie, Crotone gra ze Spal, a Cremonese chyba będzie grało z Bari. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak można twierdzić na podstawie, tak, albo z Brescią. Nie, nie, Brescia gra z Citadelą. No, to się zgadza, z Bari będą grali. Dobra, w każdym razie to na dzisiaj wszystko. Ja wam bardzo dziękuję. I napiszcie proszę w komentarzu, jeżeli oglądaliście ten odcinek do końca, Fergie Time. Fergie Time się pisze, Fergie Time się pisze dokładniej, no bo jednak ostatnio nam troszeczkę te gole w końcówkach pomagały. Może nie w meczu akurat z Reginą, no ale wiecie, pech czasami też musi być. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, łapka w górę, widzimy się jutro. Na razie, dzięki, cześć!